Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przygotowałem dla was coś specjalnego. Jak wiecie, jestem wielkim fanem piłki nożnej i co za tym idzie, kolekcjonuję koszulki piłkarskie. Troszkę ich mam, pokażę wam dzisiaj całą moją kolekcję, więc oglądajcie od początku do końca i mam też dla was niespodziankę. A mianowicie jest to specjalny boksik od właśnie firmy, jaką jest SecretBall. Jest to specjalny mystery box. W środku jest koszuleczka, randomowa koszulka jakiegoś klubu z 5 najlepszych lig piłkarskich i nie wiem jakiego klubu, więc odpakujemy ją sobie na tym odcinku, a wy jak dobijecie tutaj 2000 łapeczek w górę pod tym filmem, no to ja kupię jakąś kolejną koszulkę z SecretBall, ale tą akurat dostałem za darmo, więc bardzo dziękuję. Wpadajcie koniecznie do nich na sklep, jak chcecie sobie też sprawić taką niespodziankę. Jest tam dużo różnych fajnych ofert z różnymi mystery boxami, właśnie z ciekawymi koszulkami piłkarskimi. Wszystkie są oryginalne, więc link daję wam w pierwszej linijce opisu, jak najbardziej polecam. No i łapkujcie, to będzie więcej takich mystery boxów otwieranych z koszulkami. Dobra, zaczynamy ten odcineczek i od czego sobie zaczniemy? Pierwsza moja koszulka, kolejność jest losowa, Atletico Madryt. Jak widzicie, tak się prezentuje, ja jestem wielkim fanem tego klubu, to jest mój ulubiony klub piłkarski, no i nie mogło jej tutaj zabraknąć, więc ją sobie odkładamy, to jest pierwsza koszuleczka, a boksik będzie na końcu tego filmu, więc oglądajcie, żeby tego nie przegapić. Dobra, lecimy dalej i tutaj angielski akcent, jak widzicie, Liverpool, tak to się prezentuje, moi drodzy, więc też potężna drużyna, no i ładna jest swoją drogą ta koszulka, możecie tutaj dokładnie zobaczyć, tak się prezentuje, proszę bardzo. Lecimy sobie do kolejnej, ale zanim do niej przejdę, tutaj szybciutko wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmie, wystarczy, żebyś mnie subskrybował, więc naprawdę polecam. No i właśnie, napiszcie jeszcze w komentarzu, która z tych wszystkich koszulek jest najlepsza według was, to postaram się przypiąć serducho. Okej, teraz taka dosyć dziwna koszulka, bo jest to no, niezbyt znany klub, nie oszukujmy się, Canterbury City Football Club, czyli to jest jakiś angielski z takich niższych lig. W lumpeksie ją gdzieś wyczaiłem parę dobrych lat temu, no i postanowiłem, że zakupię do kolekcji, więc nie będę o niej jakoś dużo więcej mówił, bo no po prostu nie wiem, jakiego to jest nawet dokładnie klubu, nie znam ich. Ale tutaj coś mocnego wjeżdża, moi drodzy. Patrzcie to! Oryginalna koszulka HSV, czyli oczywiście drużyny z Hamburgu, i to jeszcze z napisem z tyłu, Rudnevs, czyli zawodnik, który grał kiedyś w Lechu Poznań. No właśnie, to jest jego oryginalna koszuleczka, co prawda mały rozmiar, bo wtedy byłem młodszy, jak ją miałem, ale fajnie się trzyma i to już jest naprawdę od paru dobrych lat ją mam. Dobra, przechodzimy sobie dalej, troszkę tych koszuleczek naprawdę będzie, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. No i cały czas będę też powiększał swoją kolekcję. Chesterfield, tak to wygląda. To też jest drużyna teraz z niższej ligi angielskiej, ale możecie zauważyć, że jest całkiem fajna ta koszuleczka z Pumy, tutaj jeszcze jakiś sponsor jest widoczny, co prawda też już trochę zużyta i też zgarnąłem ją w jakimś tam lumpeksie, bo w lumpeksie idzie naprawdę w dobrej cenie zgarnąć fajne koszuleczki. No ale dobra, nie zamulamy, lecimy dalej i znowu angielski akcent, ich jest najwięcej, tym razem jakaś bardzo stara koszulka reprezentacji Anglii, bo jeszcze sponsorem było Umbro, jak widzicie.
No teraz już oczywiście jest inny sponsor, ale nie jest zła ta koszulka i czasem sobie w niej chodzę, więc ja tam ją lubię, fajny ma krój i jest taka wygodna, nie? Jak to zazwyczaj koszulki piłkarskie. I tutaj świeży akcent, mój najnowszy nabytek, oryginalna koszuleczka Antalya Sporu, treningowa, zobaczcie na to logo, bo to jest limitowana edycja, takie specjalne, srebrne, więc naprawdę pięknie to wygląda. Byłem na ich stadionie, byłem ostatnio w Turcji i sobie ją zakupiłem. No troszkę kosztowała, powiem szczerze, ale ja zawsze sobie robię takie pamiątki, jak jestem na jakichś stadionach piłkarskich i musiałem ją po prostu wziąć. Niestety meczowej nie wziąłem, bo była naprawdę już bardzo za droga. No i teraz pierwszy polski akcent, moi drodzy. Podbeskidzie Bielsko-Biała, też treningowa koszuleczka, taką mi się udało tutaj zdobyć, jak widzicie, ze sponsorem. Proszę bardzo, tak ona wygląda. Myślę, że nawet spoczko, no. Możecie też napisać, jaki jest wasz ulubiony polski klub w komentarzu. To postaram się przypiąć serducho. I przechodzimy do mojego drugiego ulubionego klubu, od razu za Atletico Madryt, jeśli chodzi o wszystkie kluby, czyli AC Milanu. Zobaczcie, tak to wygląda. Troszkę już się podarła tutaj na sponsorze. No ale generalnie jest bardzo ładna, nie? Ma fajny taki wzór i zobaczcie z tyłu, co my tu mamy. Torii, jeszcze numer 88. Bardzo ładna, bardzo ładna koszuleczka i też często sobie w niej pykam. Więc dobra, ją też odkładamy. A przypominam, że już coraz bliżej do specjalnego Mystery Boxa od SecretBall, więc nie możecie tego przegapić, bo ja coś czuję, że tu będzie jakaś mocna koszuleczka. Nie, najlepsze jest to, że ja nie mam pojęcia, co tu w środku jest. Oby coś dobrego, nie? Dobra, następnie kolejny raz Atletico Madryt, tym razem z innego sezonu, taka trochę starsza. Ją gdzieś, pamiętam, wyczaiłem na OLX-ie, ktoś ją akurat wystawił, to jest używana koszulka, ale jestem wielkim fanem Atletico, więc no chciałem ją sobie po prostu zakupić. No i też tutaj, jak widzicie, znajeczka, taka oto koszulka jest. Bardzo mi się podoba mój ulubiony klub, więc trzeba tutaj wspierać i kibicować. Dobra, już coraz bliżej nam zostało do końca. Jeszcze tylko kilka koszuleczek. I kogo my tu mamy? Olympiakos Pireus. Jak byłem jakiś czas temu w Atenach, w Grecji, to właśnie wybrałem się do oficjalnego sklepu Olympiakosu. No i zakupiłem sobie tą oto piękną koszuleczkę. Naprawdę jest fajna, tylko nie ma niestety sponsora, ale ze sponsorem była o 20 euro droższa, więc no myślę, że to była dobra decyzja. Tak wygląda. No to jest jedna z moich ulubionych, jeśli chodzi o moją kolekcję. W ogóle sam Olympiakos też bardzo lubię. Teraz są w finale Ligi Konferencji, więc zobaczymy, jak im pójdzie. Następnie mamy tutaj po raz kolejny niemiecki akcent i jest to Mainz, czyli też oryginalna koszuleczka, tym razem Kappa, troszkę inny sponsor, bo zawsze jest Nike, Adidas i tak dalej. A tutaj, jak widzicie, Kappa dzisiaj po raz pierwszy, ale ładne są te koszulki. Jak widzicie, tutaj taka kratka, które przypominają koszulki reprezentacji Chorwacji, więc tak to się prezentuje, moi drodzy. Mi się bardzo też ta koszulka podoba i wyrwałem ją na jakiejś fajnej przecence, więc też się cieszę, że ją mam. Dobra. Lecimy, bo zostały tutaj dwie ostatnie koszulki, już będziemy przechodzić do Mystery Boxa. AC Milan. Wcześniej też była jedna koszulka Milanu, ta jest troszkę inna, bo ma kołnierzyk z innego sezonu. No i jeszcze sponsorem to, jak widzicie, Fly Emirates. Tak to się prezentuje, też już troszkę lat ta koszulka ma, odkąd ją kupiłem, ale nie narzekam. W Pumie w oficjalnym sklepie zakupiłem, więc chyba oryginalna. No w sensie pewnie replika, ale po prostu oryginalna replika, o to mi chodziło. Dobra, i teraz ostatnia koszuleczka z tej kolekcji i przechodzimy już zaraz do Mystery Boxa, więc wyczekujcie, a tutaj, jak widzicie, też bardzo rzadki, fajny okaz, bo jest to Monachium 1860, specjalna drużynka.
Właśnie z już chyba teraz trzeciej albo nawet czwartej ligi niemieckiej. Troszkę im się spadło, ale jeszcze parę lat temu grali w naprawdę wyższych, tych najwyższych ligach w Niemczech. Mega ładnie wygląda. Jedna chyba też z moich ulubionych, śliczna jest, fajne ma te kolorki. No i co, też mi się udało na fajnej promocji wyhaczyć. No to lecimy dalej. Zapraszam tutaj z kamerą, ja sobie siądę i odpakujemy specjalnego boksika właśnie od SecretBall. Może na początek odpakuję tak, żebyście nie widzieli. Uwaga, uwaga, moja pierwsza reakcja, ja będę widział, wy jeszcze nie. No, a jeszcze nie widzę, bo jest zapakowana, <laughs> ale widzę coś innego. Dostałem fajne wlepy, zapraszam tutaj bliżej jak można. Pokażmy. SecretBall, taka naklejeczka. Serdecznie naprawdę polecam. Mega dziękuję, że dostałem od was tą paczkę, jest mi bardzo miło. I jeszcze krówka nawet jest, nie? No to trzeba zrobić, zanim otworzymy testa krówki, czy jest dobra. Więc zobaczmy, proszę bardzo, szybki opening. I czy to będzie taka krówka, jaką lubię? Fajna, nie jest taka lejąca. Ja właśnie lubię takie bardziej kruche i ta taka jest. Więc krówka zjedzona, no i co, moi drodzy, robimy opening. Wy jeszcze nie będziecie widzieli, co to za koszulka. Ej, co to jest za... O kurcze! No powiem wam, że drop mi się naprawdę mega fajny trafił. Wow! Czekajcie, zaraz wam ją obrócę. Ja już mogę powiedzieć, że jestem giga zadowolony, bo akurat takiego dropu się nie spodziewałem. Taram! Zobaczcie sami. Manchester City, jakaś specjalna wyjazdowa wersja. Patrzcie, jakie to logo jest piękne. Takie pomarańczowe. Ej, nawet tego stroju, jeśli chodzi o Manchester City, to nie widziałem. Wiadomo, oni się kojarzą głównie z tymi niebieskimi. Tak jak tutaj widzicie. Nawet jest metka, że to jest oryginalna koszuleczka, żeby nie było. Więc kurczę, no jestem strasznie zadowolony. Dziękuję ślicznie. Tutaj właśnie ekipie SecretBall za to, że dali mi taki kozacki prezencik. Może ja teraz przymierzę jeszcze tą koszulkę i zobaczymy, jak w niej wyglądam. No więc, moi drodzy, koszuleczka jest już na mnie i sami spójrzcie, leży jak ulał. Naprawdę fajnie wygląda, będę sobie w niej śmigał, więc przyzwyczajcie się, bo w najbliższym czasie na pewno na odcinkach będę w niej występował. Ja się mega cieszę, bo w sumie jeśli chodzi o angielskie kluby, to troszkę koszuleczek miałem i ta dołącza kolejna do mojej kolekcji, więc bardzo dobrze, bo Premier League to jest jedna z najlepszych lig na świecie, w sumie chyba nawet najlepsza, bo dużo osób tak mówi, więc ocencie tą koszuleczkę w skali od 1 do 10, jak tutaj dotrwaliście. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Widzimy się w kolejnych. Dzięki jeszcze raz tutaj, że mogłem tą koszuleczkę otrzymać za darmo. Pozdro!